Cześć! Dziś mam dla Was grę Prehistories z dodatkiem Evolutions. Prehistories to jest gra rodzinna. Tutaj od tego zacznę. To nie jest gra dla wytrawnych eurograczy czy ameritrashowców. To jest gra, którą możemy zagrać z dziećmi albo ze starszymi graczami, którzy raczej w planszówki nie grają, bo jest naprawdę bardzo prosta i do tego jest językowo niezależna, o ile ktoś zna zasady albo umie je przeczytać. W Prehistories będziemy zagrywali karty, żeby dostać kafelki, które układamy na naszą jaskinię, żeby pozbyć się żetonów. Każdy gracz ma talię kart swojego koloru i ta gra jest do 5 graczy. I w takiej talii mamy karty, które mają inicjatywę oraz siłę. W tym wypadku inicjatywa to 28, a siła to 4. Będziemy zagrywać takie karty. Liczba tych kart, które zagrywamy, zależy tylko i wyłącznie od nas, no i od tego, ile mamy ich w ręce. Zagrywamy te karty po to, żeby wybrać się na polowanie. Żeby dostać taki kawałek, musimy na przykład w tym wypadku mieć siłę co najmniej 10, ale jeżeli mamy mniej niż 13, to dostaniemy ranę. Powiedzmy, że ja zagrywam karty z numerem 4, 3 oraz 6, to jest 13. Moja inicjatywa to 32. Nie byłam pierwsza, ale gracz z wyższą inicjatywą wybrał inny kawałek, więc ja cały czas mogę po ten kawałek tutaj się wybrać. Zagrywam więc moje 3 karty i dlatego, że mam 13, otrzymuję ten kawałek i dobieram dwie nowe karty do mojej następnej ręki. Jeżeli miałabym mniej niż 13, jeżeli zagrałabym tylko 4 oraz 6, czyli 10 minimum, żeby dostać taki kawałek, otrzymuję ten kawałek, ale dostaję tylko jedną kartę na przyszłą moją rękę. Jeżeli zagrałam karty, ale ktoś był ode mnie szybszy i ten kawałek dostał, a ja nie chcę nic innego z planszy, mogę te karty z powrotem zabrać i wtedy otrzymuję 3 karty na moją następną rękę i wtedy jestem silniejsza, mam większy wybór. W każdej grze będziemy zaczynali od lewej strony naszej jaskini, to jest nasza jaskinia, i zaczynamy układać te kawałki z lewej strony. Jeżeli przykryjemy rękę, dobieramy kartę, jeżeli dwie ręce, dwie karty. I przez to, że te kawałki mają nadrukowane te zwierzątka w danej pozycji, nie możemy ich położyć na przykład do góry nogami. One muszą być ułożone tak, żeby to miało sens. Czyli te byczki idą w tamtą stronę, one nie mogły być odwrotnie. Ryby też muszą być na przykład w tą stronę, a nie mogą być brzuchem do góry, bo wiadomo, brzuchem do góry to zdechłe ryby pływają. I układamy te kawałki dopóty, dopóki nie pozbędziemy się naszych małych żetonów. A tych żetonów pozbywamy się na dwa sposoby. Po pierwsze, za każdą kolumnę, za każdy rząd albo za każde takie zwierzę legendarne, które otrzymujemy tutaj z polowania z dużo wyższymi kartami. Pozbywamy się takiego żetonu.
Ale są również cele i te cele czasami pozwalają nam pozbyć się dwóch lub trzech żetonów naraz. Także tutaj nie staramy się zapełnić naszej planszetki, co mnie bardzo nie pasowało w pierwszej rozgrywce. Ja cały czas starałam się zapełnić tę planszetkę, nie zwracałam uwagi na nic innego i przegrałam sromotnie, no bo to jednak tutaj nie o to chodzi, to jest wyścig. To, jak nasza planszetka będzie wyglądała, to nie ma żadnego znaczenia. Chcemy tylko i wyłącznie, ona dawała nam te wszystkie bonusy właśnie z wykonywania tych celów, a nie z zapełnienia tej całej planszy. Na przykład może być cel, który pokazuje, że musimy połączyć dwa z naszych tutaj zwierząt na tej planszy, albo musimy otoczyć tutaj naszego wojownika na planszy. Tych celów jest sporo i z każdą kopertą w tym dodatku tych celów przybywa, ale też mamy więcej kart, które mamy w ręce. Są to nowe karty z nowymi zasadami. Nie będę tutaj Wam spoilowała, co w tym jest, ale powiem Wam tyle, że jest dużo bardziej grywalne, jeżeli chodzi o właśnie urozmaicenie, jeżeli mamy ten dodatek, bo mimo że tak z każdą kopertą otwieramy, jest coś nowego, są nowe zasady, nowe kawałki, nowe karty, ale przy tym możemy właśnie grać za każdym razem z innym tym dodatkiem, bo to są jakby mini dodatki i ta gra jest dużo bardziej grywalna. Gra jest wykonana przepięknie, są dobrej jakości karty z pięknymi ilustracjami. Każdy z tych naszych klanów tutaj, oni wszyscy wyglądają tak samo, ale mają inne tło, jakby mieszkają w innym klimacie, co jest bardzo fajne. Te obrazki są naprawdę super narysowane, tak fajnie właśnie klimatycznie. Układamy je na takich ścianach jaskini. Wszystko jest naprawdę super wykonane. Gra jest naprawdę bardzo prosta i tak jak mówię, jest to wyścig, ona jest króciutka. Na dwie osoby ona zajmuje z 15-20 minut i nie będzie dużo dłuższa na większą liczbę graczy, bo cały czas, tak jak mówię, my tutaj się ścigamy tylko po to, żeby właśnie pozbyć się tych żetonów. Tutaj nie ma jakiegoś wielkiego myślenia, nie udało nam się tym razem, okej, może nam się uda w następnej rundzie, ale Prehistory z nami nie zostanie. I to dlatego, że my nie mamy przy stole młodszych graczy, nie mamy przy stole starszych graczy, którzy też by w to mogli grać, a dla nas taka gra jest po prostu za prosta. My już zagraliśmy w te wszystkie dodatki, ograliśmy tę grę kilkanaście już razy, bo tak jak mówię, za każdym razem takie 15 minut to graliśmy jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz i więcej z tej gry już nie wyciśniemy. Ale to dlatego, że my od gier chcemy więcej, bo my jednak jesteśmy inną publicznością. To nie jest gra dla nas, ale to jest świetna gra dla rodzin z dziećmi. Na pudełku jest 8+ i myślę, że tak, to jest dobry wiek właśnie na tę grę. Także jeżeli macie skąd taką grę dorwać, która w Polsce oczywiście jeszcze jej nie ma, ale może ktoś się kiedyś pokusi, bo naprawdę gra jest bardzo fajna. I jeżeli jest jakieś wydawnictwo, które wydaje gry, które właśnie są takie rodzinne, to myślę, że Prehistories powinni się zainteresować. Tym bardziej, że ten dodatek dodaje właśnie tutaj te tajemnicze koperty i naprawdę sporo w nich jest i są naprawdę to bardzo fajne te koperty, nie są naciągane, ten dodatek nie jest naciągany, on jest potrzebny, żeby ta gra dodała tej regrywalności. Także jeżeli macie skąd tę grę dorwać i macie dzieci, z którymi chcecie grać, albo osoby starsze, które też by w coś takiego zagrały, to naprawdę poszukajcie, bo warto. Prehistories. Na razie.